Ej, patrz tam!
Co tam? Rąbkę, widzisz? Ja tutaj tędy do pracy jeżdżę tam, droga taka, nie?
Tędy przejeżdżasz?
W 1986 roku decyzją ówczesnego wojewody Skierniewickiego puszcza została objęta ochroną prawną. Utworzono Bolimowski Park Krajobrazowy. Także niedawno park obchodził 25-lecie swojego istnienia. Najciekawsze obszary przyrodnicze objęte są ochroną ścisłą, rezerwatową. I na terenie Puszczy Bolimowskiej mamy 5 rezerwatów przyrody. Jest to te najstarsze, to jest rezerwat leśny Kopanika i Ruda Chlebacz, które powstały już w 1980 roku. Następnymi rezerwatami w chronologicznej takiej chronologii to jest rezerwat rzeki Rawka, powstały w 1983 roku i on obejmuje całą rzekę Rawkę od źródeł do ujścia, do Bzury. Wraz z takimi pasami po 10 metrów z jednej strony może trochę tej wody będzie, ale najwięcej właśnie na wiosnę można zobaczyć. Ona niesamowicie meandruje. No jest przepiękna, jeżeli ta woda jest w niej. Także teraz będziemy mogli podziwiać. To tylko tyle, jak są jakieś pytania do
Powiedzieć 41 rocznik dobrze.
Jak ktoś jest starszy, to niech się przyzna.
Dużo młodszy ode mnie.
Zapraszamy, Kaziu.
Pochwali. Kaziu, proszę, prezes. Gratuluję. Kosieradzka Zuzia.
Plecak.
Tu jest Zuzia. Tu jest Zuzia. Gimnazjum numer 1.
Gratulujemy. Gratulujemy. Jeden śpiwór. Na razie, jak będziecie częściej chodzić, może zbierzecie dla całej grupy.
Jest rodzina Konopczyńskich, ale tam się wrzenił Paweł Aftowicz i on teraz tam dowodzi.
Zapraszamy!
Dwie bliźniaczki. A do babci do Łowicza przyjeżdżają.
Gratuluję. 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 Gratuluję.
I trzymajcie teraz. A może byście chcieli worek, żeby wsadzić w to?
Nie, to się przyglądać.
Tak? No, dobra. Dobra, to ja już idziemy.
Idź już. Panie, mijamy.
Ja mogę nie dać.
Doniesiemy.
Uwaga!
Znaczy, ja wam powiem, najlepszy to jest ten, co zawsze go bierzemy.
Moja siostra już takiego ma.